Witam, tu Plamus. Tu eddoonur. Konik gdzieś tam jest. A to jest fi filmik żałobny, dlaczego zagrajmy razem w Minecraft. Tak, wiem co widzicie. Wścieklizna. T N T. Poszło wszystko. Nie ma nic już. To jest filmik jubileuszowo żałobny. Otóż nie będziemy już więcej nagrywać filmów. Zagrajmy razem Minecraft. Eddoonur poszedł płakać. A, przy, a sprawcą tego wszystkiego jest niejaki znany konik pod nickiem konik. Masakra. Więc to był bardzo krótki filmik, ale to był tylko filmik informacyjny zakończący tę serię. Możecie płakać. Nie będzie już. Nie jest żaden żart. Naprawdę nie będzie już. Możliwe, że w przyszłości ja, jeden odcinek będzie, ale już nie będzie na pewno zagrajmy razem Minecraft. Na razie.